Więcej giga... Kurde.
Ile gigabajtów?
Play wita we Francji. Rozmowę S M S.
A to kurde play mnie kurde podgląda, że ja we Francua jestem teraz? Polando François?
Twój limit gi- gigabajtów W E wynosi jedenaście dwadzieścia osiem gigabajtów.
Pokaż. Masz limit? A.
Chyba że sobie dokupię.
Mm. Hello, hello! Mycha, weźmiesz sobie tutaj krzesło koło mnie na chwilę? Usiądziemy?
Ale no kawę miałam zrobić.
A jo, no dobra, no to jak się ten... Dobra, kurde. Cześć widzowie, słuchajcie, dotarliśmy, jesteśmy w Paryżu, lecieliśmy ze super ekipą pilotów, stewardesek i stewardesów. Nie, nie jest tak zimno, w sensie jeszcze nie byliśmy na dworze. Eee, ile tam będziecie? Trzy noce, od teraz, trzy noce. Nie chcemy pieska na, wiecie, na dłużej zostawiać. Słuchajcie, potrzebuję waszej pomocy. Wszystko ogarnąłem, jak na mnie to jest dla mnie naprawdę totalnie burza mózgów. Muchy, mychy doleciały, tak jest, mycholotem. Potrzebuję kogoś, kto mieszkał we Francji albo zna się na Francji i doradzi mi, gdzie kupię kartę SIM i jak doładować internet. Tylko to mi zostało. Z kim jest Maguś? Nie mogę mówić takich rzeczy, to są poufne informacje.